Cześć. Dzisiaj znowu jestem na spacerze z Gają, ale tak troszkę wszedłem głębiej w las, bo jak 2 dni temu widzieliście tego vloga, to troszkę było za dużo szarpania, a teraz wszedłem głębiej w las, żeby pieska troszkę spuścić w parku. Chcę Wam powiedzieć, wiecie, o Ewangelii Mateusza. W 21 rozdziale, 28 werset się zaczyna, kiedy Jezus mówi przypowieść o tym, że pewien człowiek miał dwóch synów. Jednemu z tych synów mówi, wiesz co, mam dla ciebie zadanie do wykonania. A syn mówi, tak tato, a potem nic z tym nie robi, olewa sprawę. Drugi syn natomiast, kiedy ojciec mówi, chciałbym, żebyś zrobił coś dla mnie, mówi, nie mam czasu, jestem zajęty, nie zrobię, no way. A potem idzie i to robi. I potem Jezus zadaje to pytanie, i który z nich jest posłuszny? Jak myślicie? No odpowiedź jest oczywista. Posłuszny jest nie ten, co gada, tylko ten, co robi. I to taka, wiecie, banalna historia. Gdyby nie to, że potem Pan Jezus, wiecie, wkłada kij w mrowisko i mówi, no ale zobaczcie, jak jest z wami. Przyszedł Jan Chrzciciel i mówi wam o tym, że przychodzi do was Królestwo Boże. Mówi wam o tym, że po prostu Bóg zaczyna działać w świecie, że jest czas nawrócenia, upamiętania. Towarzyszy mu świadectwo sprawiedliwości, tak to Pan Jezus nazywa, a wy go nie usłuchaliście. Natomiast za Janem idą prostytutki i celnicy. I dlaczego Jezus mówi to zdanie zaraz po przypowieści o dwóch synach? Dlatego, że no właśnie, posłuszeństwo Bogu to nie jest mówienie gładkich słów, Panie Boże, ja dla Ciebie na koniec świata i w ogóle, ale to jest dawanie świadectw, dawanie wiary temu świadectwu, które nam towarzyszy. Więc Jezus mówi, właśnie oni was wyprzedzają, właśnie oni łapią, o co chodzi, właśnie oni, ci, którzy może swoim życiem powiedzieli, Boże, no way, nie po drodze mi z Tobą, wybieram drogę życiową, która jest zaprzeczeniem Twoich standardów. To są celnicy i prostytutki, więc taki, wiecie, często używany w Nowym Testamencie, w Ewangeliach zbitka, która ma być synonimem tych, którzy by się wydawało, że są najdalej od Bożego życia. Oni dają posłuch poselstwu Jana Chrzciciela. A kto jest tym dobrym synem? No ci, którzy Panu Bogu potakują, na wszystko się zgodzą, usta mają pełne Bożych frazesów, ale kiedy występuje Jan Chrzciciel i mówi, jestem Posłańcem przed Mesjaszem. Oto zwiastuję wam, że Mesjasz przyszedł na świat, nic z tym nie robią. Nadal mają usta pełne Bożych frazesów, ale nie ma w nich w ogóle Bożego życia, Bożych uczynków, Bożego posłuszeństwa, Bożego zaufania, Bożej wiary w to, że Jezus naprawdę jest obiecanym Mesjaszem, że Jan rzeczywiście toruje drogę na pustyni, że to świadectwo, które Jezus przynosi o Królestwie Bożym, które weszło na świat, ono rzeczywiście wymaga posłuchu i podporządkowania całego życia właśnie temu poselstwu. I teraz sobie myślę, to jest naprawdę bolesna konfrontacja, że posłuszeństwo Bogu to nie jest takie, no właśnie jak tych dwóch synów, tak, tak, nie, nie, tak, tak, tato zrobię, a potem nie zrobię, ale posłuszeństwo Bogu to jest nawet jeżeli jestem z bagażem słów, które odrzuciły Ewangelię, z bagażem życiowych wyborów, które odrzuciły Ewangelię, bo jednak ten drugi syn w pierwszej wersji, on odrzucił wolę Ojca. Więc nawet jeśli jestem z tym bagażem, który naprawdę wiele razy powiedział Panu Bogu, no way, nie możesz na mnie liczyć, nie możesz liczyć na moje posłuszeństwo, nie możesz liczyć na moje oddanie, nie możesz liczyć na moją służbę, nie możesz liczyć na to, że będę żył zgodnie z Twoimi standardami. Jeśli ostatecznie uwierzę no temu, co w tej krótkiej przypowieści ilustruje Jan Chrzciciel, postać Jana Chrzciciela, ale tak naprawdę chodzi o Ewangelię i przyjęcie poselstwa o zbawieniu, które w Jezusie Chrystusie przyszło na świat, a Jan Chrzciciel je tylko zapowiadał. Jeśli za tym pójdę, to w tej chwili, kiedy zdecyduję się okazać posłuszeństwo temu wezwaniu do nawrócenia i pójścia za Bożym Królestwem, w tej chwili to wszystko kasuje, anuluje moje wcześniejsze nieposłuszeństwo. I to jest coś wyjątkowego w tej historii, że posłuszny jest ten, kto na końcu mówi: ok, wchodzę w to, a nie tylko wypełnia swoje usta pobożnymi frazesami, ale tak naprawdę nie przesuwa swojego życia w stronę naśladowania i w stronę uwierzenia w to, co jest właśnie w Ewangelii Mateusza istotą proklamacji Królestwa Bożego, czyli upamiętajcie się, nawróćcie się, bo Królestwo Boże się przybliżyło. Wiecie, ja chcę widzieć to Królestwo Boże, ja wierzyć, że ono od 2000 lat w Jezusie Chrystusie przybliżyło się do naszego życia i chcę za nim pobiec. Ale pobiec, czyli okazać mu posłuszeństwo, a nie tylko wypchać swoją gębę pobożnymi frazesami. Więc nieprzypadkowo ta krótka mowa o Janie Chrzcicielu i o tym, że celnicy i prostytutki, jak Pan Jezus ją spuentował, wyprzedzają was, do swoich słuchaczy to powiedział, którzy prawdopodobnie byli jak ten pierwszy syn. Czyli mówili tak, Panie Boże, ale w ogóle za tym nie szli, co Pan Bóg czynił w świecie. W ogóle nie szli za poselstwem Ewangelii. A ci, którzy właśnie swoim życiem zaprzeczyli wezwaniom Pana Boga do posłuszeństwa, do przestrzegania przykazań, do Bożego życia, zaprzeczyli i odrzucili to wszystko, bo drugi syn wszystko odrzucił. Ale na końcu dają posłuch Właśnie temu wezwaniu do upamiętania i wierzą, że Królestwo Boże w Jezusie Chrystusie przyszło na świat i chcą za tym Królestwem pobiec, ci są właśnie tak naprawdę Panu Bogu posłuszni. Dobra historia, inspirująca, mam nadzieję, mnie i Ciebie i każdego z nas do tego, żeby pójść za Ewangelią i też uwalniająca nas od takiego, wiecie, nieraz ciężaru myślenia, a ja się nie nadaję, a za dużo razy skaszaniłem, a za dużo razy odmówiłem. To nie ma znaczenia, ile razy wcześniej powiedziałeś nie. Ważny jest ten syn, który co prawda na początku odpowiedział nieroztropnie i może swoimi wyborami pokazał ojcu plecy i pokazał, nie będę robił tego, do czego mnie wzywasz, a ostatecznie idzie za tym, do czego ojciec go powołuje. Więc to chyba koniec wieńczy dzieło. I Pan Jezus wzywa nas do tego, żebyśmy z ufnością jednak okazali posłuszeństwo temu, co Pan Bóg czyni w świecie, czyni z przyjściem Jezusa na świat, czyni z powołaniem każdego do naśladowania Jezusa, bez względu na to, ile razy wcześniej powiedzieliśmy, kiedy słyszeliśmy, że Bóg do nas mówi, zrób to, zrób tamto, ile razy wtedy odrzuciliśmy to, liczy się ta ostatnia odpowiedź, która zmienia wszystko. Miejcie dobry dzień, miejcie radosny dzień, już kończą się wakacje. To już jest jeden z ostatnich wakacyjnych vlogów. Ja Wam bardzo dziękuję za tę wspólną przygodę i mam nadzieję, że te poranki, nie wiem, czy słuchaliście to rano, czy wieczorem, czy po południu, ale ten czas, kiedy tego słuchaliście, był też dla Was dobry, inspirujący i wyposażający do tego, żeby te wakacje też przeżyć jak najbliżej Pana Boga, każdego dnia stając się coraz bardziej podobnymi do Jezusa, bo właśnie na tym polega naśladowanie. Dobrego dnia.